Dany jest skończony ciąg, w którym pierwszy wyraz jest równy 444. Zapiszmy sobie, pierwszy wyraz to jest 444, a ostatni jest równy 653. Ostatni, czyli ANty, 653. Każdy wyraz tego ciągu, począwszy od drugiego, jest o 11 większy od wyrazu bezpośrednio go poprzedzającego. Aha, czyli każdy wyraz począwszy od drugiego jest o 11 większy od wyrazu bezpośrednio go poprzedzającego. Mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym o różnicy r. Skoro każdy następny jest o 11 większy od poprzedniego, to r jest 11. Oblicz sumę wszystkich wyrazów tego ciągu. Suma ciągu arytmetycznego Sn, no to mamy gotowy wzór. Wyraz pierwszy dodać wyraz ostatni przez 2 razy n, liczba wyrazów. Ok. Nie wiemy, ile jest tych wyrazów. Mam wyraz pierwszy, mam wyraz ostatni AN, nie mam tylko tego n. Najpierw muszę zająć się wyznaczeniem n. Tego nie mam, żeby policzyć sumę i nie wiem jakich wyrazów. Ten ANT wyraz jest równy 653, a w ciągu arytmetycznym ANT wyraz to jest A1 dodać n-1 razy r. Mamy A1, możemy wstawić tutaj, a za różnicę r damy 11. Zostanie sama niewiadoma n, ta, którą właśnie szukam. Wiemy, co zrobić. Wstawiamy. 444 to jest pierwszy wyraz i różnica r 11. R mnoży nawias, jedenastka mnoży nawias. Poczekamy sobie z tym, co nie robimy, przepiszemy. Przemnożymy przez 11. Odjąć 11. Tutaj zredukujemy wyrazy podobne.
11n dodać 400 wyjdzie nam ile? 33. Niewiadome zostawmy na jednej stronie. Wiadome przerzućmy na drugą stronę. Dobrze pamiętajmy tutaj, żeby to zrobić. Teraz zredukujemy. 653 odjąć 433. Jeśli odejmiemy, otrzymamy dokładnie 220. Dzielimy przez 11. Nasze n będzie równe 220 na 11 to 20. Mamy n, tych wyrazów jest 20, więc mamy policzyć sumę 20 początkowych wyrazów tego ciągu. Wyraz pierwszy to 444, ostatni wyraz 653 nad 2 razy ilość wyrazów, czyli 20. Liczmy naszą sumę. Licznik dodamy do siebie te dwie liczby, to jest 1097 przez 2 razy 20. Teraz dwójkę z dwudziestką skrócimy. Dziesiątka mnoży 1097, dopisujemy 0 na końcu. Otrzymaliśmy wynik. Odpowiedź do zadania. Suma wynosi 10 970. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.